Dzień dobry, witam wszystkich oglądających. Chwilę po godzinie 6, piękny wschód słońca w Lublinie. I na targu pod zamkiem już się coś dzieje, także wjeżdżamy i oglądamy. 20-30 zł takie Budapeszty dzisiaj w Wielką Sobotę. Kaczory kaczki 80 zł sztuka. 180 zł matka z młodymi. I tu taki krymek za 3 dyszki. Para widymów za 7 dyszek. Pawiki 30-40. I kariery niezmiennie po 100 zł za sztukę.
Tak jest, zgadza się. Bo będą młode zaraz może. Nawet już są niektóre.
Po 50 zł pocztowe. No. Ładne czarnokrasy zamojskie po 200 zł za sztukę. A zaprezentujemy tego? Takiego z zielonym szalem. Duży 130 i małe po 35. Po 50 zł.
I poprosił ją o zdjęcie. No i ona zdjęła.
<laughs> Za 7 dyszek takiego boka tutaj mamy.
O, takie boki bujają pod boki, chodzą jak szaryki, nie jak koki, kurwa.
Zobaczmy go.
A on jest dziki, w ręce nie brany, mój gołąbek kochany, bo jest złapany.
No. Jeszcze troszkę poezji w Wielką Sobotę.
Tak, trzeba się brać za robotę. Kiełbasy, jajka święcić.
Te przepióreczki po ile?
Przepiórki chińskie 40 zł sztuka.
Znowu się pojawiły przepióreczki. Tu co mamy?
I tutaj normalne przepiórki po 10 zł.
Po dyszku.
No i czubatki padewskie, czubatki trójkolorowe po 20-25 zł.
20-25 zł. No.
Słynna zielona nóżka kuropatwiana. 11 tygodni 20 zł.
No i tutaj gręszele, czubatki, też po 20 zł. Tutaj młodsza zielona nóżka, 7 tygodni, 15 zł. Okazja, bo fermy oferują dwa razy tyle.
No właśnie, okazja. Zapraszamy już za tydzień po kolejną okazję. Tu takie miksy koguciane za 30 zł sztuka.
A tu para gręszeli za 40 zł. Zielone jajka znoszą.
Aha. Jaka cena?
Nie wiem, to 15 zł.
15 zł.
Piękna sprawa, nie?
W tych pieniądzach? <laughs>
Szacunek. Za bezcen. Jak tam?
Sporo pocztowych tutaj dzisiaj, od 15 do 30 zł.
Aby były zdrowe, wesołe, ja sobie zrobię. Aby było zdrowie.
Budapeszty po 25.
Tak. W Markuszowie były czarne białodzioby.
O. No ten fajny. Jaka cena?
150.
150. I co tu jeszcze ciekawego?
Samiczka od niego
Do pary.
do pary.
To przy parze jakaś zniżka?
No, jak to na targu.
Czy ciężko? Jak to na targu.
Przy parze to zdrowych, wesołych świąt.
Tak.
Piątkę na szczęście.
<laughs> Dobre i cokolwiek, nie? Tak. Dzień dobry. Jak pan ceni za niego? 5 dyszek. Takie zamojskie czarnokrase po 1,5 stówki za parę.
Bardzo tanio.
Taki ryżak, tak?
Ryżak, tak.
I ile za niego?
50 zł.
5 dyszek. No tak ogólnie jakie ceny tu u pana? Od 50 czy do 50?
50.
50 złotych. Sporo pocztowych w Wielką Sobotę w Lublinie, po 30 złotych tutaj w tej klatce.
I tutaj garbonosy po 70 zł za sztukę. A ten pawik?
30. Samiczka.
Trzy dyszki za pawika.
Już sprzedałem. 4.
Ile taki zamojski?
Dwie pół stówki.
250. A te czarnokrasę? Tak samo?
Tak.
Dobry. O, co tu pan ciekawego wyhaczył?
No to samca z tej strony.
Siwa samiczka.
I jak się ceni ona?
Nie wiem jeszcze, bo to od kolegi.
Proszę pana, jaka cena?
Kolega może pół stodoły chcieć i pół stodoły zboża jeszcze za nią. Co to Stasiu? Co to Stasiu?
Ja lubię handlować.
Kurwa.
Żeby ktoś coś opuścił.
Ten.
Pelota ma brudne, to no nie puszczone chyba, nie?
Wczoraj.
Białe pawiki po 30 zł za sztukę.
Takie boksy powinny były.
Co to, pan Jurek się za szarikami rozgląda?
Bo druga jest też taka, tylko siwa z
Jest taka <laughs> możliwość,
Ta?
żółtym okiem też.
że wrócę do tych gołębi.
O, Budapeszty się znudziły, czy o co chodzi?
Nie, ale wczoraj fruwały.
Tylko mówię ci, ona ma takie muchę z jednej strony i drugiej.
Tak? Ładna pogoda były, to i poszły.
Aj, daj spokój, ja wczoraj usnąłem aż na hotelu.
To co, kupić ją?
<laughs> Jaka cena za tego szarika?
Ile to? Ile za to?
Ile za nią? Dać 25?
3 dyszki?
Dobra, kupiłem ją. Do zobaczenia.
Kaczory kaczki. 80 zł, 100 zł. Perliczki po 7 dych. 250 taki indoor gigant dzisiaj w Lublinie. Indyczka 150 i jej partner za dwie paki. Po 3 dychy za sztukę, takie kurki dzisiaj. I leghorn po 38 zł sztuka. Taka ciekawostka, kaczko gęsi po 20 zł i większe od kaczki, mniejsze od gęsi.
I kaczki biegusy 150 zł za parę.
To też.
Gołoszyjki młodzież.
Tak. Dwutygodniówka.
Jaka cena?
9 zł. To z tych większych. Z tego to kura rośnie co najmniej 3,5 kg, nawet do 5 kg potrafią rosnąć kury.
Tutaj niezmiennie pawiki po 30, po 40.
O, widzę, były zapaśnik Stali Kraśnik jest. Zobacz, chłopie, jaka samica, proszę cię, belgijska, już nadaje się do dopuszczenia. Ale zobacz, jaki to królik jest, to jest człowieku 8 kilo żywej wagi.
Ile cenisz?
No nie wiem, 130 zł, no to jest jak za darmo, to jest śmiech na sali, no.
No tak, w Markuszowie takie chyba były po 200.
No. No dokładnie, a ja widzisz, o 130 zł, no za, mówię, jeszcze bym coś opuścił.
Tak, Markuszów czwarta niedziela, tak.
Tego małego nagraj, termoncki biały.
Śpioszek. Termoncki biały śpioszek. I jaka cena?
4,5 dyszki.
45.
Na zmianę krwi podhodować sobie go troszeczkę za 2 miesiące i idealna sprawa.
Ładne białe pawiki, dwie pary po 80 zł. Za parę oczywiście.
Tak.
Para kingów za 160 zł. Garłacze po 100 zł za sztukę. Tu takie białe i jeden taki pstrokaty.
Takie kupiłem zadychacza, kurna, samica.
Zadychacza okazja przed świętami.
Tak. Tak bym nie kupił, ale wiesz.
Zadychę to szkoda było nie wziąć.
Wiesz, samców mam dużo.
70 zł za sztukę kalifornijskie króliki. Sporo pawików dzisiaj w Lublinie. Tutaj kolejne po 50 zł, tym razem za sztukę. I kolejne garłacze, te większe po stówce i te mniejsze po 5 dych. Czyli od 20 do 50. Perukarze w parach po 150 zł. Kariery po stówie za sztukę. I jeszcze więcej perukarzy.
Proszę, okaz.
I ile ten okaz się ceni w Wielką Sobotę?
Para 50, sama 4 dyszki.
No. Dobre ceny przed świętami.
Zjechało z ceny troszkę.
Turkoty niemieckie po 70 zł, ale to za sztukę czy za parę? Za tą parę. I rostowskie po ile? Po 5 dyszek. Pozdrowienia dla panów, którzy zamówili gołębie swierdlowskie z ostatniego filmu. Do Gdańska i do Opola Lubelskiego. Deresze po 50 zł. Po 100 zł za sztukę, pan mówi. Zagraniczne ze wschodu. I tutaj po 30 zł takie zamojskie. Ale kupców coś brak, pan mówi.
Wszystko jest przechodzące. Za złotówkę szukają.
Po 5 dyszek za sztukę. Co tu się udało kupić?
A coś zakupiłem, trochę taniej, trochę drożej, ale coś się handluje.
To ile? Ile? Ile?
5 dyszek, nie było źle.
5 dyszek. No. <laughs>
Zeszłoroczni.
Jaka cena?
Stówkę.
Stówkę. A ten siwy to jest do pary do niego? Czy to też samiec?
Nie, to też samiec.
Też za stówkę?
Nie, 5 dych.
5 dyszek. O, ten to ma ogon. I to co, wszystko z tamtego roku? Roczne?
Nie, ten jest... Nie ma roku. A ten 2 lata ma.
2 lata. Wandot miniaturowy, jak pan to ceni? 130 za parę?
Sztuka.
Za sztukę. 130 sztuka.
Idź po bilet, bo jak przyjdą cię sprawdzą. To drugie złoto. A to przyjdziesz, będziesz gadał, ja nie będę ci nic robił.
<laughs> 5 dyszek za taką samicę Krymka.
Ja tylko...
Budapeszty 20-40? Tutaj po 50 zł za sztukę.
Jaka cena?
4 dychy.
4 dyszki. To samiec, samica?
Samica.
A co byśmy do pary mogli dobrać z nich?
No tutaj do pary akurat nie ma dobrania.
Nie bardzo.
Chyba że czerwonego.
I tego na pierwszym planie?
Tak.
Tam? I jaka cena za niego?
Tak samo.
Też 4 dyszki. Sebrytki, zwane bardziej celebrytkami, po 200 zł para. Tu taka młodzież po 30 zł. To z tych Belgów?
Mieszanka.
Mieszanka.
Proszę bardzo.
Jaka cena?
Tylko 50 polskich złotych.
Udane łowy.
Tak, piękne. Znaczy,
Piękne i udane łowy.
Udane łowy. Jak pan kręci, to o, to wszystko nasze.
<laughs> Oj, oj, oj. No dobrze się dzisiaj udało.
Dzisiaj się udało, prawda?
Będą miały gdzie pływać.
Warto było wstać ten.
To raczej taka jest mało inwazyjna i tam bardzo podskubywać nie podskubuje.
Ona dużo rośnie, nie?
Amury to będą wyjadać rośliny, nie? Babka nie.
A babka jak ona dużo rośnie?
No taka mniej więcej.
Czy ona nie będzie?
O, tutaj jest jeden karpik zwykły. I tu nie
Może wyciągniemy.
Sumy afrykańskie po 26 zł za kilo.
Trzeba było tak wziąć, żeby było widać. Ale to
Karpie po 26, po 28 zł za kilo.
Dwa razy wychowała, widzisz, a w tym roku kurwa, dwa razy
Tu ma. Ja sobie indziej. A ty poczekaj trochę. Pisało na panoramie, na Czerwono-czarny.
To są nóżka tak.
No ja wiem.
Tylko że nie, barwnika już nie wystałem. Przecież to jest agat, widzisz. On był ładny, jak był.
Molinezje, wariatusy.
Bratki wzięłam. To są jakieś pachnące.
Granatowe są pachnące i te żółte z czarnym. Pokaż.
Nie mam.
O te.
Ode mnie na dziś to tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dużo zdrowia. Nie szalejcie tam w długi weekend i do zobaczenia za tydzień. Cześć.